Dwóch widzów prosiło mnie o nagranie dwóch różnych map, ale z racji takiej, iż Janiowy był pierwszy i z racji takiej, iż był trochę przygnębiony tym, że na moim Discordzie cały czas są powiadomienia na temat nowych filmów, które są potem usuwane, bo to są zwykłe shortsy zrobione w oparciu o moje odcinki. Pragnę uraczyć Państwa ciemną stroną słońca, świadom swojego obowiązku jako recenzent mapek. Przychodzę do Was z bardzo dobrym tworem. Mianowicie, na mapie autorstwa Białej Siły Powietrznej wcielimy się w Cześka, który pewnego dnia postanawia polecieć na ciemną stronę słońca. Oferowane jest nam przeżycie wraz z nim tej niesamowitej i pełnej wrażeń przygody. Jeśli będzie 10 diaksów, autor zrobi drugą część. Mapa jest oczywiście parodią, a wszystko, co wygląda dziwnie źle, takie właśnie miało być. Dobrze. Troszkę starsza mapa, 6 lat temu, 1.13.2. Komentarze. Jak widzę, że twórcą jest Biała Siła Powietrzna, to zacieram ręce. Mapka spoko, 9 na 10, ale czy to tak powinno się kończyć, bo nie mogę nic innego znaleźć niż słońce, które wygląda jak tam spoko. Mapa krótka. No dobrze, nie będę... Aha, mapa spotkała się z dużym hejtem spowodowanym spamem na serwerach Discord. Osoba za to odpowiedzialna została wydalona z ekipy, a komentarze na prośbę administracji usunięte. Dobra, nie spoileruję sobie dalej. Przedstawię wam to dziś i widzimy się w lobby. Także witam w lobby. Prezentuje się ono w następujący sposób. Mamy w zasadzie to, co widzicie, tak? Coś mi ekran trochę drży. Ciemna strona słońca o mapie. Nazywasz się Czesiek i pewnego dnia postanawiasz polecieć na ciemną stronę słońca. Zaraz przekonasz się o swojej porywającej historii. No to wiadomo. Autorzy. Biała Siła Powietrzna. Ustawienia. Wszystko ustawiono. No i bardzo dobrze, tak róbcie. Zawsze dajcie graczowi możliwość. Niepokoi mnie to drżenie, moment. Dobra, może to przejdzie. Dobrze, zatem ciemna strona słońca. Zaczynamy. Biała Siła Powietrzna przedstawia. Ciemna strona słońca. Ciekawe, jak wygląda ta ciemna strona słońca. Kurwa, ale mi się źle spało. O wiem, polecę sobie na słońce. Nikt podobno nie widział jego ciemnej strony. Pójdę do sąsiada, ale wpierw wezmę prysznic. To jest <laughs> fajna lokacja, to jest mikrokawalerka w centrum, powiedziałbym Warszawy, ale powiem Wrocławia, bo już tak często jest wałkowany ten temat. Mamy przystało na klasyczną mapę. Budzimy się i idziemy wziąć prysznic. Dobrze, że... Chociaż może trochę niedobrze, że nie jemy śniadania, ale mieszkanie zapewnia nam wszystko, co trzeba, także Czekajcie chwilę, nie mam cząsteczek, a na pewno tutaj są. Tak, rzeczywiście się myjemy. Fajny dom. Tylko ciekawe, skąd leci ten dym z komina. No, znaczy, że z komina to tak, ale... Design akurat spoko, to mi się podoba. Dym z komina nie wiem w sumie, jak wylatuje. Kurwa, wywalaj, Czesiek, nie widzisz, że jestem zajęty? Sam wywalaj, mam ważną sprawę. Może jeszcze te kluczyki, masz jeszcze te kluczyki od rakiety? Mam, ale nic za darmo. Pójdź do Monopola i kup mi żubrówkę. No świetnie, nie mam pieniędzy. To ukradnij. Fajny ten Monopol. Swoją drogą, lokacja jest... Wygląda chyba, ma chyba przybrać parodystyczny charakter w stosunku do map Unfair. Babka z łukiem na mnie? To jest napad! To znaczy, zaraz wracam na stronie. Muszę gdzieś znaleźć pieniądze. O wiem, ukradnę stację w kościele. Chyba szło się tamtą ścieżką. Krzyż złamany. Bóg zapłać. Uprzejmie dziękuję. Oddawaj tacę. Haha, nigdy mnie nie złapiesz. Podpowiedź kliknij na księdza krzyżem. Nie! Wreszcie mogę kupić tę żubrówkę. Proszę pół litra żubrówki. Należy się 20 zł. Ile kurwa? Dobra, niech będzie. Ale zdzierstwo. 20 zł za pół litra. Kiedyś to było. Żubrówka, to chyba malinowa. Jak taka różowa. Mam już ten trunek. Świetnie, poczekaj. Chodź ze mną. <laughs> Fajne, fajne chodzenie. Takie coś dodaje <laughs> pikanterii do mapy. Ale mnie dzisiaj znosi.
Bo widzisz mnie?
No, nie dziwię się, po długim marszu. Ależ rakieta. Ej, to jest... Przez radio. Musisz włączyć silniki, robiła to chyba jakaś dźwignia. Fajnie. A to musi być fajne mieć taką rakietę na własność i sobie startować z podwórka. Albo mieć jakiś taki mały samolot. To fajne to jest. Właśnie to, że ludzie są pozbawieni takiej możliwości latania, unoszenia się jest trochę smutne, jak się o tym pomyśli, a fakt, że na własną rękę nie mamy tego umożliwionego, jest jeszcze bardziej dołujący. O, samolot leci właśnie. Zostawia białą smugę. Dobra. Ale my tutaj akurat mamy taką możliwość.
I co? Raczysz? A, tu jest dźwignia. Start nastąpi za 10, 9, 8, 5, 4, 1. Sąsiad leci za nami, co jest? Wow, działa, szczerze to się tego nie spodziewałem. Bo wiesz, nie było mnie stać na paliwo, więc wsypałem jako groszek. Uważaj, wlatujesz w asteroidy. A, co się dzieje? O nie, rakieta została uszkodzona, musisz ją naprawić. Udało mi się wyłączyć obracanie, ale ty musisz włączyć silniki. Wlej do baku oleju chujawskiego. Na pewno pomoże, powinien być w którejś skrzyni. O, jest. Fajnie, fajnie, że jest teksturka zrobiona. Idealny do udrożniania rur. Dobra, gdzie ja mam go wlać? No chyba nie tu. Na dół trzeba zejść. Jest zbiornik paliwa. Dobra. O, działa. Świetnie, zbliżasz się już do słońca. Fajnie, że jest animacja tutaj, to mi się podoba. <laughs> Nie spodziewałem się, że słońce tak wygląda z bliska. Imponuje mi naprawdę ta mapa, podoba mi się, bo jest stara, ale ma i tak świetne komendy. Sąsiad, odbiór, już wylądowałem. Ej, wykryłem coś w twojej okolicy, chyba... Brak sygnału. Sąsiad, sąsiad, kurwa, chyba zerwało połączenie. Zaraz, co to jest? Jak śmiesz zakłócać odwieczny spokój owcy, świnie do lochu z nim. Dzięki za przejście mapy. Jeśli się spodobało, nie zapomnij zostawić diaksa. Jeśli natomiast mapa nie przypadła do gustu, to i tak go zostaw. Jeśli będzie 10 diaksów, biorę się za robienie drugiej części. Jak widać, mapa była tylko parodią zrobioną na szybko. Co więcej, ja nie istnieję. Biała siła powietrzna, no to w rzeczywistości paru mapmakerów, którzy nie chcą się przyznać do takiego gówna. Więcej map nie będzie pojawiać się już na tym profilu, ponieważ jestem zajęty ważniejszymi projektami. Dzięki za stracenie czasu na mapę. To nie była strata czasu, to nawet muszę przyznać, że ta fabuła jest całkiem oryginalna. Ona naprawdę mi się spodobała. Bo... No bo co, mamy sobie Cześka, mamy sąsiada i tyle. Znaczy fabuła, czyli czy mi się tak spodobała? No i tak się cieszę, że jest coś takiego. Bo myślę, że jest to odskocznia od rzeczywistych map. Jednakże czas na ocenkę. Biorąc pod uwagę komendy, fabułę, to mogę ją ocenić Jako mapę. Powiem to. Powiem, będę to, słuchajcie, ja. Chociaż zresztą każda mapa Białej Siły Powietrznej zasługuje na taką opinię. To jest mapa 10 na 10. Mimo iż ma ten parodystyczny charakter, to jednak się nieporównywalnie różni niż inne mapy na tej stronie. Więc tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oby jak najszybciej. No i co? No i trzymajcie się.
Suchejcie no, chopy, co wōm teroz powia. Wypić jedno piwko dobre jest dlo zdrowia. Suchejcie, kamraty, wcale nie żartuja. Jak se gich na piwko, to se lepij czuja. Hej, ha! Pijmy piwko, hej, ha! Kej smakuje, bo tyn złoty napōj kożdy degustuje. Hej, ha! Pijmy piwko, kej mōmy nalōne, wesoło kōmpania, wszyscy se śpiewōmy.
Dzień dobry!